Taśma FUM, jak nawiązać do nici połączenie gwintowane w bieżącej formie pojawiło się ponad 3 wieki temu. Stosowanie. Membrana wiatroodporna Membrana wiatroodporna to raczej nowy materiał na rynku budowlanym. Jego instalacja kasetowych sufitów czasami trwają i co roku jest coraz więcej opcji dekoracji sufitów i głosy plus głos. Głos przeciwko. Planujesz uczynić rezydenta na poddaszu lub po prostu postanowił izolować dach w domu, ale nie wiesz, od czego zacząć? Następnie ten artykuł jest dla Ciebie, ponieważ będzie dotyczył cech izolacji termicznej dachu. Szczegółowo zbadamy najczęstsze rodzaje izolacji, podkreślimy ich zalety i wady, powiemy, jak chronić warstwę izolacji termicznej przed wilgocią, a także opracować instrukcję kroku izolacji dachu własnymi rękami. Główne przyczyny biednego stanu dachu. Słaby stan dachu jest wskazywany przez obecność tego rodzaju wad jako wycieki, zamrażanie dachu, średnik wilgoć na sufitach, pogorszenie reżimu temperatury w domu itp. Wszystkie powyższe problemy powstają z powodu niewłaściwie zakończonych prac instalacyjnych, błędnie skompilowanego projektu, zastosowania materiału niskiej jakości, w wyniku niewłaściwej opieki, a także braku prześwitu wentylacji. Pod wpływem wiatru samo dachy można zniszczyć, w którym otwory zaczną się tworzyć, woda deszczowa będzie się do nich napływać, śnieg, a wszystko to prowadzi do zawartości wilgoci w izolacji, a dach zaczyna zamarznąć. Wiele przyczyn złego stanu dachu jest związanych z niewłaściwie uformowanym wodoodpornością. Można go słabo naprawić, a jeśli materiał oporny na wilgoć zmienia się, pęknięcia, które wytwarzają ciepło i pozwalają na zimno, zaczynają się tworzyć. Duży błąd gospodarzy jest uważany za utracony moment z barierą pary dachu. Może to prowadzić do deformacji dachu, a następnie do stanu awaryjnego domu. Główne materiały do U200B/U200 izolacji termicznej dachu własnymi rękami. Wiele najpopularniejszych materiałów, które są używane do ogrzania na poddaszu, obejmuje wełnę mineralną, piankę polistyrenową, rozszerzoną glinę, izolację celulozową itp. Każdy z tych gatunków ma swoje zalety i wady, a także różni się w samym procesie instalacji. Charakterystyka niektórych izolacji podano w tabeli. Podstawowe materiały do U200B/U200 izolacji termicznej. Wełna mineralna jest bardzo popularny wśród konsumentów, ponieważ charakteryzuje się łatwością instalacji i dostępnością cen. Przy odpowiednim zorganizowanym wodoodporności, który jest po prostu niezbędny dla materiału, Może trwać dłużej niż 20 lat. Minwat ma wysoki poziom izolacji dźwiękowej i jest odporny na proces deformacji. Pianowa polistyren. Właściwości izolacji termicznej tego materiału są lepsze od wełny mineralnej. Absolutnie nie wchłania wilgoci i jest uważany za absolutnie bezpieczny, jeśli chodzi o zapłon. Piana polarna jest jednocześnie gotową wodoodpornością, barierą pary, izolacją termiczną i izolacją dźwiękową na poddaszu, a także jest dość twardy, trwały materiał. Wadę tego materiału można nazwać jego atrakcyjnością, która jest używana przez gryzonie, więc eksperci zalecają uzyskanie wytłaczonego wyglądu. Keramzit. Ta izolacja jest odporna na gryzonie, ma długi okres operacyjny, ponieważ podstawą materiału jest glina, jest on odporny na proces rozpadu. Ceramzit zachowuje właściwości izolacji termicznej w warunkach wysokiej i niskiej temperatury, nie rozpada się pod wpływem wilgoci. Grzejnik miazgi dość nowy, ale wymagał materiału na nowoczesnym rynku. Trudno posypać, lekką, przyjazną dla środowiska izolację celulozową ma dobre właściwości dźwiękoszczelne. Wybierając materiał do izolacji dachu, musisz zwrócić uwagę na producenta, pożądane jest, aby był znany. Równie ważne jest, aby zapytać, jakie zalety i wady izolacji określonej kategorii. Na przykład szklane podgrzewacze wody charakteryzują się niską ceną, ale jednocześnie ich oceny środowiskowe życzą najlepszego. Prace instalacyjne przy użyciu szklanych wełny wymagają ścisłego przestrzegania środków bezpieczeństwa. Piana poliuretanowa znana jest z faktu, że w trakcie pracy nie ma prawie marnotrawstwa, a żywotność tego materiału wynosi ponad 30 lat. Istnieją pewne zasady, które należy wziąć pod uwagę przy wyborze grzejnika, ponieważ nie wszystkie ich gatunki są odpowiednie dla jednego lub drugiego rodzaju dachu, strych, płaski, namiot, rozkładany. Warto wyjaśnić, ile materiał jest podatny na uszkodzenia mechaniczne i jakie warunki klimatyczne są dla niego bardziej odpowiednie. Dobry materiał izolacji termicznej powinien mieć wysokie wskaźniki odporności na wilgoć, biofirostability i odporności na pary. Ochrona warstwy izolacji termicznej przed wilgocią. Aby zapewnić dach przez długi i niezawodny okres operacyjny, musisz nie tylko wybrać odpowiednią izolację, położyć ją poprawnie, ale także zorganizuj wentylację, barierę pary i wodoodporność, której brak może prowadzić do stanu awaryjnego. Dach, Układ wodoodporności poddasza jest momentem, który wymaga szczególnej uwagi, ponieważ efekt wilgoci jest bardzo ujemny, a w możliwie najkrótszym czasie wpływa na stan pewnej izolacji. W celu ochrony hydraulicznej stosuje się folię lub błonę, które zapobiegają kondensatu i różnorodnej atmosferycznej opadu na warstwie inspirującej ciepło. Należy zwrócić uwagę na wentylację, która zależy od rodzaju dachu, wybranego rodzaju izolacji i hydroizolacji. Warto zwrócić uwagę na dopuszczalne właściwości pary warstwy odpornej na wilgoć. Jeśli wykazują wysoki poziom, wówczas niewielki otwór między materiałami ochronnymi wystarczy, aby zapewnić system wentylacji o wysokiej jakości. Do T. Technologia izolacji dachu. Wielu profesjonalistów i praktykujących specjalistów domowych mówi o tym, jak izolować poddasze nakładające się na własne ręce. Pod pewnymi względami ich opinie rozchodzą się pod pewnymi względami, ale jedno pozostaje ogólne po przeprowadzaniu pracy instalacji izolacji musisz polegać na rodzaju dachu. Proces izolacji termicznej dachu można wykonać zgodnie z dwiema technologiami, są to ocieplenie na zewnątrz i wewnątrz. Podnoszenie dachów rzadko izolowane na zewnątrz, ale płaskie konstrukcje i delikatne stoki często poddawane tym działaniom. Technologia izolacji termicznej dachu na zewnątrz przechodzi etapami, podczas gdy ważne jest, aby przylegać do układu W, W warstwy materiałów. Na pierwszym etapie gotowa ramka jest pokryta podstawą, której rola jest wykonywana przez płyty. Następnie zorganizowana jest bariera pary podłogi na poddaszu. W tym celu stosuje się film, który zapobiega procesowi tworzenia kondensatu. Na drugim etapie musisz zająć się rzeczywistą warstwą izolacyjną. Nie zaleca się stosowania pianki polistyrenowej do izolacji zewnętrznej, lepiej jest wziąć piankę poliuretanową, którą należy ułożyć ciągłą warstwą od linii pionowej do grzbietu. Specjaliści zalecają zmniejszenie liczby połączeń do minimum, aby zapewnić zewnętrzny dach na dłuższy okres operacyjny. Trzeci etap dotyczy warstwy wodoodpornej, która jest ułożona na izolacji i chroni ją przed opadami atmosferycznymi. Następnie organizowany jest system wentylacji struktury poddasza. W przypadku płaskich dachów przygotowywana jest warstwa drenażowa, której celem polega na niezależnym usuwaniu deszczu i stopu wody, ale nie nadaje się do dachów. Właściwe jest po prostu zostawienie otworu powietrznego na zwisie dachu lub w obszarze łyżwy. Cechy izolacji dachu od wewnątrz z własnymi rękami zależą od wybranego materiału i rodzaju dachu pokoju. Specjaliści zalecają stosowanie materiałów płyty i rolowych. Są zarówno niezawodne, jak i proste w procesie układania. Porozmawiamy o tym, Jak organizacja wewnętrznej izolacji termicznej płaskiego i rozkładanego dachu jest dalej w artykule. Cechy izolacji dachu z własnymi rękami. W przypadku izolacji termicznej rozkładanego dachu najlepiej kupić miękki materiał, który jest ułożony na dwa sposoby, między krokwiami i na nich. Wybierając na przykład materiał najczęstszą wełnę mineralną, ważne jest, aby nie popełnić błędu z szerokością rolki i grubości. W końcu niepoprawnie wybrany rodzaj izolacji spowoduje wiele prześwitów w warstwie izolacji termicznej, która straci wszystkie jej właściwości. Układając izolację między krokwiami, materiał uszczelniający jest dodatkowo montowany na górze i warstwę bariery pary od dołu. W przypadku, gdy wełna mineralna pasuje do krokwi pokoju, otrzymuje dodatkową dźwiękową warstwę. W przypadku elementów złącznych podstawy opóźniającego stosuje się zszywkę konstrukcyjną lub cienkie drewniane szyny. Wszystkie warstwy ustanowione dla ochrony przed wilgocią, hałasem, zimnem itp. Na dachu tworzy się ciasto dachowe, podczas tworzenia, które należy zwrócić uwagę na miejsca, w których sufit z zewnętrznymi ścianami zbliża się na rozkładanej konstrukcji. Ważną kwestią jest wybór materiałów izolacyjnych, w tym wzmocnionych siatką i tkaniną, polietylenem i foliami perforowanymi. Nie zapominaj, że są one samotne i musisz je położyć tylko po określonej stronie, w przeciwnym razie uzyskasz wynik negatywny. Aby zaoszczędzić na materiałach, wielu właścicieli kupuje piankę, materiał, który należy ułożyć na luki, bez luk. Jako mocowanie w takich przypadkach używane są zarówno klej, jak i kołki. Połączenia warstwy izolacyjnej termicznej muszą być traktowane i rozszerzone z pianką montażową. Warstwa piankową z reguły jest barierą pary, a następnie prace wykończeniowe wykonuje się przy użyciu materiałów takich jak płyty gipsowo-gipsowe, drewno lub podszewka. Wielu przybyszów w tej sprawie jest zainteresowanych informacjami o tym, jak izolować zbocze dachu własnymi rękami pianką poliuretanową, która nazywa się materiałem nowej generacji. Możliwa jest termiczna izolacja dachu z taką podstawą rozpylania tylko specjalnym sprzętem, ale kosztuje dużo pieniędzy. Ponadto podczas pracy z tym materiałem produkcyjnym należy przestrzegać instrukcji podczas mieszania elementów polimerów. Jako dodatek, z poliuretanem, musisz pracować w optymalnej temperaturze, w przeciwnym razie ciecz źle się zahartowuje. Cechy izolacji płaskiego dachu własnymi rękami. Aby stworzyć izolację termiczną w budynkach z płaskim dachem z własnymi rękami, materiały takie jak Ecowata i Isover są często używane z własnymi rękami. W nierezydentach, garażach, proces ten jest wykonywany w jednej warstwie, w mieszkaniu w dwóch warstwach. Zaleca się zakup grzejnika o pewnym marginesie, aby napełnić je całą przestrzenią dachową. Zdarza się, że garaż ma falistą powłoką, dla której przeciwwskazaniowe są duże ładunki. W tym przypadku rolę izolatora cieplnego można wykonać za pomocą światła, montując pianą. Płaskie dachy idealnie ogrzewają wytłaczoną piankę polistyrenową, znaną z wodoodpornych właściwości, w wyniku czego tworzą idealnie równomierną, ciasno ułożoną powierzchnię. Z reguły płyty materiału mają się dobrze ze sobą, ale w przypadku niezawodności wszystkie połączenia są zalecane do przyklejenia taśmy. Za pomocą pianki polistyrenu konieczne jest dbanie o barierę pary i wentylację za pomocą warstwy antykondensatowej. Do przymocowania płytek, bitumicznych mastyk, płynnych gwoździ, kotwicy, a także odpornych na mróz odmian kleju. Po zneutralizowaniu wszystkich stawów należy położyć wzmocnioną siatkę z włókna szklanego, aby uzyskać mocne ciasto dachowe. Nawet początkujący poradzi sobie z procesem ocieplenia zarówno płaskiego, jak i rozkładanego dachu, ale w tym celu wyraźnie musi przestrzegać wielu zaleceń dotyczących wyboru i zastosowania izolacji, które różnią się znacznie od siebie. Aby nie popełnić błędu z obliczeniami wymaganej ilości materiału, eksperci doradzają opracowanie planu dachu, do którego należy popełnić wszystkie rozmiary. Znacznie zmniejszy to procent wszelkiego rodzaju błędów. Takie rysunki pomogą w pracy instalacyjnej. Mistrz wyraźnie zrozumie, od czego zacząć i w jakich miejscach musisz być bardziej uważny. Dodatkowe informacje na temat izolacji tematu dachu własnymi rękami przedstawiono na filmie. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.